Hej, cześć, witajcie, ja jestem KrejsZos i witam was już w kolejnym odcinku przygody z Minecraft Pocket Edition. I od razu na wstępie przepraszam, że nie było długo odcinków, ale jeden tydzień byłem chory, a drugi musiałem w szkole napisać wszystkie sprawdziany kartkówki, a naprawdę wierzcie mi, było ich masa. Dobra, i co tutaj jest? Tutaj jest nasza farma. Miałem to zrobić na odcinku, znaczy tak myślałem, a mi nie nagrywało. Więc postanowiłem, że dzisiaj nagram, dokończę i nie będziemy już tam trzymać na dworze, bo mi się tam w ogóle nie podoba. Dobra. I jeszcze będziemy musieli zrobić nowy pokój dla, jak to? Tutaj, bo już się nam prawie nie mieści. Są bloki, jak tu jeszcze postawimy jedną skrzynkę, to już w ogóle miejsca nie będzie i będę musiał robić bagan w skrzynkach. Dobra, tutaj mam kilof, akurat tym kilofem kopałem, ale nie chcę tego zmarnować. 5 diamentów, no, to się wzbogaciłem i mogę. No ja szukam ziemi. Co to jest? A, dobra. To mamy. I bloki. Dobra. Nasionka mamy. Motyki nie, bo zrobię. Idziemy jeszcze przemyśleć, jak to ma wyglądać. Dobra. To od razu skopiemy. I to, jak to wygląda, to tak będzie, bo ja będę chodził sobie dookoła tego, a nie po, jak to, po tych sadzonkach, żeby ich nie deptać. Dobra. To będzie dzisiaj krótki odcinek, ze względu, że jeszcze trochę choruję, ale jak wyzdrowię, to będzie więcej odcinków. Dobra, już zaraz to wykopiemy. I też się postaram zrobić to, znaczy nie na nagraniu, żeby te wszystkie, to czerwone, nie zapomniałem, jak to się nazywa, to w ogóle cały stone to zniknęło i poszło na ten zwyczajny, przepalony bruk. Dobra. To będzie na wodę.
Jeszcze będę musiał nagrać odcinek. O Jezu, skończył się. I ci, którzy niedawno weszli na mój kanał, to ja dostałem wiadomość akurat od niektórych, nie wiem, jak się zorientowali, jakiego mam maila. Napisali, żebym zmienił skina, bo im się nie podoba. Ja skina wam powiem, że nie będę zmieniał, bo mi się ten skin bardziej podoba niż tamten na początku w tych moich pierwszych odcinkach, ale dobra, nieważne. Idziemy to skopać i będziemy bić. To całe postaram się skopać, bo nie wiem, czy mi w ogóle starczy jak to miejsce na te wszystkie sadzonki. Dobra. Wiem, że to będzie tylko te, tutaj postaram się zrobić jak to portal do Netheru. Pójdę po te, jak to glowstone'a. Tutaj sobie oświetlę i jeszcze chyba powiększę sufit. Bo za nisko dla mnie. Dobra. I już zaraz skończymy. Dobra. I też dostałem od tych ci, jak to, ci, którzy mi napisali na maila, mojego osobistego maila, powiedzieli, żebym grał na, jak to, na komputerze, a nie na telefonie. Sprawa jest taka, że na komputerze mógłbym nagrywać, ale też mi bateria się zepsuła i jak będę chciał włączyć, nagrać jakiś odcinek, to mi będą tam powiadomienia wyskakiwać, że muszę kupić, znaczy, że muszę no kupić nową baterię, bo tak to inaczej nie będę mógł. Dobra. Gdzieś miałem wiaderko, ale nie wiem gdzie. Albo w ogóle nie miałem wiaderka, no nie miałem. Ja patrzę tu. No dobra, co weźmiemy. Zrobimy kilka tych wiaderek, dobra. Raz, dwa, trzy. Trzy. Dobra. Drzwi. Bo też bym chciał dzisiaj coś innego zrobić na tym odcinku, że jak tam są te góry tutaj nade mną, to bym mógł powiększyć moją bazę i zrobić, obrobić tam całą górę. Tak bym chciał zrobić na odcinku, ale gdybym ja to miał robić, to ja bym się zamęczył. Dobra. Tu.
Tu. Tu. I zabrakło. A tam do kopalni, jak będziemy schodzić w następnym odcinku. Jeszcze na górze nic nie robiłem, bo nie mam w ogóle materiałów na książkę, a będę chciał to całe obrobić na górze książkę. Dobra. I żeby tych wiaderek nie zmarnował, to.